Cześć kochani, tu VeryBerryGirl alias Jagodzianka. Dzisiaj zagramy sobie w piąty i ostatni rozdział Bendy and the Ink Machine. No, zobaczymy, co będzie się teraz działo. Ja już chyba w sumie czuję taką ulgę, żeby dokończyć tą grę. No, ale bez zbędnego gadania przejdźmy po prostu do rozdziału piątego. Rozdział piąty, taśma końcowa.
I know that song.
Everyone knows that song. Who are you? Why are you here?
I was invited by an old friend, and now I can't leave.
Then you know more than we do. One minute, we don't even exist. Just thoughts. And the next minute, this place.
Are you gonna let me out of here?
Down here, strangers aren't good things. How can we trust you? We don't even know what you are.
My name is Henry. I used to work here.
I... I honestly don't know my name. So, they call me Alice. But I'm no angel. You go back and rest. We'll talk again later. It's only for a few hours, no need to worry. I won't go far. Only up to level six. Just stay here. Keep an eye on Henry, okay? I'll be back as soon as I can. I promise.
Dobra, ewidentnie mnie nie lubi. <laughs>
Henry? Here, you must be hungry. Sorry, it's all we have.
Na pewno mnie nie lubi.
Ale trzeba mnie poznać najpierw. Nie wolno tak oceniać od razu.
I know you're watching me. It's just a little creepy.
You're the one that writes on the walls.
We all do. For some poor souls down here, it's the only way they can be heard. But you don't want to touch the ink for too long. It can claim you, pull you back.
Hmm.
That's how I met Tom. I was messing with things I shouldn't have been, and he... he was there.
Why do you call him Tom?
He just seems to respond to it.
Well, I don't think he's very fond of me.
Let me show you something. A while back, I was mapping out one of the upper levels when I noticed something reflecting off a piece of glass. I held up the glass, looked through, and on the wall behind me was a hidden message. Right there, in plain sight. So I kept looking and found more and more messages everywhere in the studio. But you can't see them with your eyes. Only through this. Take a look. I don't know who's leaving them, but I think they know how to get out of here.
Where does it all lead to?
She will leave you for that.
Nowhere.
O.
I followed them for a long time. Just leads me in circles. I don't think I meant to leave this place, Henry. But maybe you are.
Alice, please let me out of here.
Tom thinks you're dangerous.
And what do you think?
I... I think you're the hope I've been waiting for. Go to sleep. Maybe tomorrow will be better.
To dostaliśmy nowy sprzęcior?
That was really stupid, Tom. You shouldn't have gone out there. Now that he's seen you, it's only a matter of time before he finds us here.
<laughs> Zazdrośnik.
We can't just leave him. Not with the ink demon right outside the door.
What's going on?
He's coming. We have to move on. Tom, we have to let him out.
I'm sorry.
Hej! Nie zostawiajcie mnie tu! Escape your prison. Locate the gent pipe. A, L dwa. Oh, okay. There is always hope. Take the spoon. Don't go through the door. What door? Escape. Let me out of here. Spoon. Dobra. Um. Okej. No i co? Look inside. You will need this. Okej. Jest rura. Dobra. No, dawaj. No tu zupka. O, tu jeszcze zupka. Dobra, i to chyba wszystko. Idziemy stąd. Oj! No, bij! Oj, jak tu ciemno. Oj, skądś ty wylazł? Nie wiem. Dobra. Idziemy tędy. O, o. Dobra. Okej. Launch the barge. Jeszcze raz? Dobra. Opuściliśmy sobie barkę. Um, Okej. Mamy przycisk. Follow the ink river. Press and hold the barge throttle. E, nic nie widać.
O.
Sounds like something's stuck in the paddle wheel.
Dobra. O, o. Eee, zjeżdżajmy stąd. Uuu! Coś mi się wydaje, że ta łapa będzie nas chwytać. Nie mogę się obrócić, żeby zobaczyć. Może ja nawet w sumie nie chcę patrzeć. <laughs> No na pewno idzie za nami. Płynie za nami. O nie, znowu się zablokowało. Szybko, szybko. O! Jedziemy. O Jezu, znowu. O, jest ta łapa. E, dawaj. E, dobra. Płyń, płyń. <laughs> Ile jeszcze? O nie, znowu. O nie. E, dobra. Cóż za stresująca sytuacja. Jezu, znowu. Eee. Jestem tak skupiona na tym, że nawet nie wiem, co powiedzieć. <laughs> Jezu, jeszcze. E, no dawaj. A, a. To chyba było blisko. No ten sobie łowi rybki. No i dobra, to chyba koniec drogi, nie? Dobra, łapy nie ma. Ale chodźmy stąd. Oj! Aha, deska się za nami załamała.
Podejrzanie duża przestrzeń. Mogę sobie to otworzyć? Nie. Not monsters. Once people, now fallen into despair. Okej, czyli... O, czekajcie, jeszcze tu... A, nie mogę się ruszać. Jak mam to włączone? You bring dead. E. Czyli no tutaj sugeruje nam ten napis, że niegdyś to byli ludzie, te atramentowe stwory, ale że popadli w rozpacz? Dobra. Uuu!
Betrayed, abandoned.
Sami! O nie!
Trusted you. I gave you everything. And you left me to rot.
Sami!
Why?
Ła! Co jest z tobą? O nie! E. O Jezu. Rzeźnik normalnie. E, Boże, zregenerujmy się trochę. Gdzie on jest? Za mną pewnie, nie? Bardzo blisko mnie. Dobra. A.
My lord, why have you forsaken me? I'm going to cut that smile right off your face!
Ojej, ojej. Ojej. Dobra. Jeszcze. Chodź tu. Ła! Jezu, jak ty blisko byłeś. Spadaj! O nie! Jezu, jak mi to kiepsko idzie. Okej. A, oj. To już bardzo ciemny ekran.
Come here and put your face in my axe.
Gdzie jesteś? Chodź tutaj.
No, don't look at me.
Ha.
Stay away.
Nie uciekaj! U.
You lied to me. You said I'd be free. Well, I'm going to free you now. Free your head right off your shoulders.
Tom.
Sheep, sheep, sheep. It's time for sleep.
U. Okropny dźwięk. O, teraz mi dajesz siekierę, tak?
Oh, that was close.
O, jest Alice.
You're lucky we were in the neighborhood.
Ale masz maczetę.
Co jest?
Was that him?
I don't think so. The Searchers and the Lost Ones built this place. Sammy must have been keeping them at bay. Now that he's gone. Looks like we're in for a fight. Get ready.
Fight!
Watch out! Here they come!
Ojej. Dobra. Czyli co, mamy je ubijać? Boże, ile ich tu jest! Oj!
Go back to your puddle!
Ojej! A! O Jezu, one tu włażą! Nie! <laughs> Poszłam w ślepy zaułek. Eee, dobra, jeszcze raz. O, ale tu już jesteśmy... Ojej! Wy też! Z deskami idą na mnie. O Jezu. Hej! Wsparcie by się przydało! Jezu. No teraz przyleciałeś?
Away from me!
Nie, to w sumie taka dobra miejscowa, bo mnie od tyłu nic nie uderza. Ale teraz nic do mnie nie idzie. Ojej!
We can do this! Keep fighting!
Boże, ile ich? No może my coś musimy zrobić? Chociaż teraz inne stwory wyszły. Oni sobie świetnie radzą beze mnie. Ja może sobie stanę z boku i poczekam, co?
Go back to your puddle!
Oj, zaraz będzie kolejny zgon. Ojej! No Tom!
I've never seen this many before.
No ja też nie.
Get away from me!
Oj! O Jezu!
We can do this! Keep fighting!
Aj! Ojej! Boże, ile ich? O nie! Osłaniajcie mnie! Nie no, ja się zastanawiam, czy ja mam na pewno z nimi walczyć, czy...
We can do this! Keep fighting!
No dobra, mówi, żeby dalej walczyć, no to okej. Nie no, czekajcie, coś jest nie tak. No kurde, naprawdę to aż tak długo ma trwać? Już?
I think that's all of them. But you never know where they're gonna crawl out of next.
No dobra, czyli jednak
Probably best if we stay together from now on.
Shadows and Suffering.
Henry? Think you can lead the way?
Ta, spoko, tylko w sumie dziwna taka walka. Wyglądało, jakby zbugowane było. Ja chciałabym tu sobie zobaczyć, czy coś tu jest, skąd sami wyszedł. Ale chyba nie. Możecie mnie przepuścić? Serio? O nie. Ludzie! <laughs> Ja chcę wyjść! Patrzcie, zablokowali mnie. No nie! Ja chcę wyjść! Tom? Ja! No dobra. No i jak zauważyliście, mój ekstra team zablokował mnie. Musiałam jeszcze raz robić sekwencję z Samim i tą irytująco długą walką, która momentami wyglądała, jakby była zbugowana. Tak więc darujmy sobie może eksplorację i po prostu chodźmy dalej. Dobra, mamy deseczki. No i moje ulubione deski. Uuu. A gdzie moja siekiera? No nie. It's inside the vault. Ale co jest?
Administracja. O, tu jest ta maszynka znowu. Dobra, jakieś rury. To jest zamknięte. Znowu szafa. Film Vault.
Now that's interesting.
Dobra, brakuje nam tu rur. Drain the passage. Find the missing pipes. Aha. Tu musimy sobie to odciągnąć. Tu co mamy? Tylko nagranie. No ale posłuchajmy.
Progress report to Chent Home Office. Client, Joey Drew Studios. Although we're making progress, the client's expectations keep changing. What started as a machine to simply mold life-size figures now seems to be teetering on the edge of magic more than engineering. Although Mister Drew remains convinced they're the same thing. The process of running the cartoon film through the machine for the figures to imprint upon themselves is going well. We've had several near successes. One weird note, the first figure ever created was a failed attempt in the likeness of the character called Bendy. Since that time, no other attempts of this particular figure have emerged. And the one that did, I don't know. There's just something unworldly about him.
Czyli z tego, co ja rozumiem, to oni drukowali takie y, prawdziwej wielkości figury z tej maszyny? Dobra, zobaczmy, czy nam się tu coś odblokowało. No może te drzwi. Tu dalej administracja jest zamknięta. O tak.
I better get overtime for this.
Dobra. O, tu jest wajcha. I teraz administracja nam się pewnie otworzy, tak jest. Dobra, to chodźmy tam. To musimy ten tusz znaleźć, żeby tam do tej maszynki sobie wsadzić i sobie te rurki wydrukować.